Dzień dobry, nazywam się Mateusz Szkliniarz, jestem lekarzem dentystą. Dzisiaj znajdujemy się w sali pokazowej firmy Kavo Polska. Pracuję jako ekspert do spraw radiologii, jeżeli chodzi o taką stronę merytoryczną, o wykorzystanie sprzętu radiologicznego w pracy stomatologa na co dzień, obsługę software'u, możliwości diagnostycznych, jakie ten sprzęt za sobą niesie. Przedstawię Państwu korzyści płynące z używania aparatów radiologicznych na co dzień, między innymi aparatu takiego jak ten, który znajduje się obok mnie. Jest to urządzenie marki Gendex GXDP800. Może przechwytywać zdjęcia pantomograficzne, cefalometryczne, jak i skany 3D.
Radiologia w stomatologii to luksus czy konieczność?
Radiologia w pracy stomatologa na dzień dzisiejszy nie jest już luksusem, jest to konieczność, jest to praca zgodna ze sztuką, obejmuje wykonywanie zdjęć radiologicznych w momencie, kiedy planujemy leczenie u naszego pacjenta. Oczywiście schemat wykonywania takich zdjęć wygląda w ten sposób, że pierwszym zdjęciem, jakie wykonujemy u naszego pacjenta, powinno być zdjęcie pantomograficzne. Jest to zdjęcie przeglądowe, takie, które pozwala nam odnaleźć wszelkiego rodzaju stany patologiczne w obrębie kości szczęki i żuchwy naszego pacjenta. Jesteśmy w stanie także zweryfikować w ten sposób prace, które były wykonane przez wcześniejszych lekarzy, do których nasz pacjent uczęszczał, potencjalne zmiany okołowierzchołkowe przy zębach, które były leczone kanałowo lub te, które być może obumarły. Możemy wstępnie ocenić stan stawów skroniowo-żuchwowych poprzez porównanie ich symetrii. Możemy także wstępnie planować leczenie implantoprotetyczne, aczkolwiek do samego takiego dokładnego planowania implantów myślę, że na dzień dzisiejszy jednak jest to już diagnostyka na poziomie CBCT, czyli skanów trójwymiarowych, skanów 3D, gdzie dokładnie możemy określić grubość wyrostka zębodołowego, odległość od ważnych struktur anatomicznych, takich jak zatoka szczękowa czy nerw zębodołowy dolny.
Co zyskuje pacjent dzięki badaniu RTG?
Korzystanie na co dzień z urządzenia takiego jak to, które tutaj się znajduje, dla pacjenta przekłada się na wygodę, oszczędność czasu i precyzję leczenia, które jest u niego zaplanowane. Wykorzystując odpowiednie urządzenia diagnostyczne, jesteśmy w stanie wykryć wszelkiego rodzaju zmiany patologiczne, a co za tym idzie, pacjent, który do nas trafia z konkretnym problemem, jest przyjmowany holistycznie, czyli wybiórczo nie traktujemy tylko konkretnego zęba, z którym się do nas, załóżmy, dzisiaj zgłosił w związku z bólem, przebarwieniem, złamaniem czy jakimkolwiek innym problemem. Natomiast dzięki tego typu badaniom jesteśmy w stanie mu uświadomić też inne potrzeby stomatologiczne, które u niego występują, czyli właśnie zęby martwe czy możliwość uzupełnienia braków zębowych, które posiada. Jesteśmy w stanie w ten sposób pokazać mu, że standard jego życia może się podnieść poprzez to, że będzie miał pełne łuki zębowe, będzie osobą weselszą. Wiadomo, że każdy z nas chętnie się uśmiecha, jeżeli zęby są piękne, białe i w odpowiednim kształcie. Także to wszystko jesteśmy w stanie zaplanować.
Także też drogą cyfrową na bazie badań, które radiologicznie wcześniej zostaną wykonane. Unikamy też gonitwy pacjenta po innych placówkach medycznych, tak? Czyli nie musimy pacjenta odsyłać w jakieś inne miejsce po to, żeby wykonał zwykłe badanie radiologiczne i potem do nas wracał. Możemy wykonać to wszystko na miejscu, wiąże się z obniżeniem kosztów, bardzo wygodna sprawa.
Dlaczego warto zainwestować w aparat pantomograficzny?
Lekarz prowadzący, wykonując tego typu badania pantomograficzne, choćby nawet u siebie w gabinecie, no ma bezpośredni wpływ na to, jak te badania są wykonywane, czyli dysponuje swoim sprzętem, który sam sobie kupuje i wybiera, a co za tym idzie, wybiera sprzęt, który umożliwia odpowiednie pozycjonowanie pacjenta, odpowiednią powtarzalność tych badań i kolejne zdjęcia, które będzie wykonywał w czasie leczenia pacjenta, są powtarzalne i porównywalne. Jeżeli wykonujemy te zdjęcia na różnych aparatach, no niestety porównanie ich może być problematyczne, może nie być do końca wiarygodne. Ponadto mamy wtedy wpływ, posiadając takie urządzenie u siebie, na jakość tych badań, czyli właśnie na samo pozycjonowanie, na to, jak pacjent jest ustawiony, jakie potencjalne parametry ekspozycji są wybierane w trakcie tego badania. Jeżeli zlecamy to badanie na zewnątrz, no niestety nie mamy na to wpływu, po prostu pacjent przychodzi do nas z gotowym produktem. Jeżeli chodzi o zdjęcia cyfrowe, przeważnie dostajemy je na płycie w formie pliku. Warto tutaj wspomnieć, że mając taki aparat u siebie, dysponujemy też odpowiednim oprogramowaniem do obróbki tego zdjęcia. W przypadku wypalania takich badań na płytę dysponujemy tylko przeglądarką. Przeglądarka jest to taka uproszczona wersja oprogramowania, która przeważnie nie umożliwia obróbki tego zdjęcia w celu lepszej diagnostyki, czyli możemy zrobić tylko jaśniej lub ciemniej, natomiast nie mamy wpływu na kontrast, nie mamy możliwości skorzystania z lupy, z filtrów poszczególnych, z zastosowania jakichkolwiek innych narzędzi. Także jest to niewątpliwie też dodatkowy atut dla gabinetu, który taki aparat posiada u siebie. Wtedy ta diagnostyka nawet z tego samego badania, które dostajemy na płycie, a takiego samego, które wykonaliśmy sami u nas w gabinecie, jest na zupełnie innym poziomie.
Czym należy kierować się przy wyborze urządzenia?
Wybierając aparat pantomograficzny do naszego gabinetu, powinniśmy zwrócić uwagę na to, w jakich sytuacjach będziemy go wykorzystywać. Czy będziemy chcieli taki aparat w przyszłości rozbudować o kolejne moduły, tak jak na przykład urządzenie, które tutaj stoi, posiada także ramię cefalometryczne. Nie wszystkie aparaty umożliwiają dołączenie takiego elementu. Część aparatów umożliwia także oprócz wykonywania zdjęć pantomograficznych wykonywanie skanów 3D. Musimy wybrać aparat taki, który nie będzie wystarczający dla nas jedynie dzisiaj, a taki, który na przykład za 2, 3 czy 5 lat też w pełni zadowoli gabinet czy klinikę, w której pracujemy, którą rozbudowujemy. Powinny być to też urządzenia, które są przede wszystkim stabilne, z których zdjęcia, tak jak wspominałem wcześniej, będą powtarzalne. To jest, myślę, bardzo, bardzo istotna cecha. Powinny być intuicyjne w obsłudze, powinny dawać możliwość przebywania jak najdłuższego czasu z pacjentem, dlatego że pacjenci no niestety mają tą tendencję, że nawet w momencie, kiedy prawidłowo ustawimy takiego pacjenta w aparacie, w momencie, kiedy wyjdziemy na zewnątrz, schowamy się za jakąś blendą czy parawanem, Ruszają się, zmieniają swoją pozycję i te zdjęcia nie wychodzą najlepiej. Także im więcej czasu będziemy przebywali w trakcie pozycjonowania, w trakcie ustawiania parametrów ekspozycji przy aparacie, przy maszynie i przy pacjencie, tym lepiej dla nas. Powinniśmy się też kierować łatwością obsługi oprogramowania. Programy dostępne na rynku są w mniejszym lub większym stopniu skomplikowane. W części z nich funkcje są opisane bezpośrednio na klawiszach, w części jest tak, że funkcje są poukrywane gdzieś pod prawym guzikiem myszy, rozwijane menu, ewentualnie kursor zmienia swoje funkcje w zależności od położenia na ekranie. Dobrze jest wcześniej zaznajomić się z różnymi systemami, z różnymi programami dostępnymi na rynku, po to, żeby wybrać coś, co nam najbardziej odpowiada, dlatego że cała diagnostyka cyfrowa, jeżeli chodzi o radiologię, oparta jest na oprogramowaniu i jeżeli trudno będzie nam w nim się poruszać lub nie będziemy wiedzieli, gdzie jakaś funkcja się znajduje, diagnostyka na pewno nie będzie na wystarczającym poziomie i nie będziemy czerpali radości my i nasi pacjenci w trakcie planowania czy prowadzenia procesu leczenia.
Jak zaplanować leczenie w oparciu o zdjęcia pantomograficzne?
Myślę, że przejdziemy teraz tutaj do monitora, tak żebym mógł pokazać to oprogramowanie z bliska. Tutaj jest przykładowe zdjęcie pantomograficzne, które zostało wykonane u naszego pacjenta. Widać, że tych zdjęć mogę mieć na ekranie otwartych dużo więcej. Mogą być to zdjęcia pantomograficzne, mogą być też zdjęcia zębowe. Dzięki temu mam możliwość cały czas podglądu jakby sytuacji takiej całościowej, jeżeli chodzi o zdjęcie pantomograficzne oraz ewentualnie o konkretne jakieś wycinki, fragmenty uzębienia naszego pacjenta, jeżeli chodzi o zdjęcia wewnątrzustne. W związku z tym, że są to zdjęcia cyfrowe, mamy całą gamę narzędzi, które możemy wykorzystać po to, żeby lepiej naszego pacjenta zdiagnozować. Oczywiście na start oglądamy zdjęcie pantomograficzne w całości, bez powiększania, tak żeby uchwycić symetrię naszego pacjenta, mniej więcej budowę stawów skroniowo-żuchwowych. Pamiętamy o tym, że jest to zdjęcie warstwowe, w związku z tym pewne struktury anatomiczne zachodzą tutaj na siebie, pewnych odległości nie jesteśmy w stanie oczywiście z panoramy bezpośrednio odczytać. Natomiast dają pewne odczucie położenia kanałów nerwu zębodołowego dolnego, czy mniej więcej położenia zatoki szczękowej względem wierzchołków korzeni poszczególnych zębów. Zdjęcia możemy obrabiać w podstawowych parametrach takich jak jasność i kontrast. Możemy spowodować, że takie zdjęcie będzie troszeczkę bardziej ostre. Możemy oczywiście je powiększyć do znacznych rozmiarów. Powinniśmy sobie powiększać to do tego stopnia, żeby zdjęcie było jeszcze dla nas czytelne, żeby nie robiła się taka pikseloza. Oczywiście każde urządzenie ma swoją rozdzielczość. W niektórych aparatach ta pikseloza będzie się pojawiała troszeczkę wcześniej, w innych nawet pod dużym powiększeniem obraz jest w miarę klarowny i czytelny. Dodatkowo możemy sobie zastosować właśnie taką lupę. Za pomocą lupy możemy przejrzeć okolice zębów, na przykład takich, które były przeleczone wcześniej kanałowo, po to, żeby się zorientować, czy występują tam jakieś zmiany okołowierzchołkowe, czy takie zęby nie wymagają powtórnego leczenia kanałowego, po to, żeby jak najdłużej naszemu pacjentowi służyły. Być może nam się kiedyś też przydadzą, planując jakąś pracę protetyczną takiego pacjenta jako filar w moście, załóżmy.
Oprócz tego każde oprogramowanie posiada jakieś dosyć unikatowe funkcje. W przypadku tego rozwiązania stoimy przy oprogramowaniu, które się nazywa VixWin. Jest to oprogramowanie, które jest dostarczane ze wszystkimi urządzeniami radiologicznymi 2D firmy Gendex. Tutaj akurat mamy możliwość na przykład sobie jeszcze oprócz lupy poruszania takim polem, kwadratem, w którym zmienia nam się właśnie kontrast i jasność. Dzięki temu też przebieg poszczególnych struktur anatomicznych jesteśmy w stanie dużo bardziej prześledzić. Sama plomba, to jak wygląda okolica takiego wypełnienia tkanki zęba, bez zastosowania tego filtra wyglądają troszeczkę inaczej, po zastosowaniu wszystko jest troszeczkę bardziej jasne i przejrzyste. Fajną funkcją w tym konkretnym oprogramowaniu jest też taki filtr 3D. Dzięki niemu jesteśmy w stanie u naszego pacjenta odnaleźć złamanie, pęknięcie korzenia. Jest ono dużo bardziej czytelne, dlatego że obraz zmienia się z takiego klasycznego czarno-białego na taką formę płaskorzeźby. No i tutaj wszelkiego rodzaju jakieś braki ciągłości tkanki, czy próchnica wtórna, czy jakaś nieszczelność wypełnienia, czasami też jest to tutaj nawet całkiem sensownie widoczne. No, biorąc pod uwagę, że jest to takie badanie, powiedzmy, przeglądowe, takie, które umożliwia zorientowanie się w sytuacji naszego pacjenta, dobrą rzeczą też jest możliwość wpuszczenia tego zdjęcia w formę negatywu. Wtedy po odwróceniu kolorów zdjęcie może nie jest takie naturalne dla nas w oglądaniu, natomiast poprzez podbicie tej jasnej barwy na zdjęciu radiologicznym możemy znaleźć też pewne miejsca o zmniejszonej gęstości tkanek kostnych, czy właśnie demineralizacji w obrębie szkliwa czy zębiny. Może być to dosyć przydatne.
Jak zyskać biegłość w analizie zdjęć pantomograficznych?
Wykorzystanie tego typu systemów radiologicznych, mam na myśli systemy cyfrowe, wygląda to podobnie jak z jakąkolwiek naszą codzienną umiejętnością w życiu, jak z jazdą na rowerze czy pływaniem. Tak? Jeżeli ktoś takich zdjęć nie wykonuje zbyt wiele, czy nie ogląda zbyt wiele, no to faktycznie czasokres potrzebny do tego, żeby się zaznajomić z oprogramowaniem, będzie dłuższy. Jeżeli ktoś dosyć intensywnie wykorzystuje takie oprogramowanie, tak jak wspomniałem, akurat ten program jest wykorzystywany zarówno w zdjęciach punktowych, jak i w panoramach przy cefalo, to jest ten sam software, więc intensyfikacja korzystania z niego jest dosyć duża. Dlatego wydaje mi się, że to nie potrzeba dużego czasu, żeby się zaznajomić z systemem i efektywnie z niego korzystać. Zapraszamy Państwa na szkolenia, które prowadzimy w naszej sali pokazowej, a także na terenie całego kraju. Wszelkie informacje o tych szkoleniach radiologicznych znajdują się na naszej stronie www.kavo.pl.
Na takich szkoleniach pokażę Państwu, jak efektywnie wykorzystać sprzęt radiologiczny, w jaki sposób czytać badania, w jaki sposób obsłużyć oprogramowanie, co możecie Państwo zobaczyć na tych zdjęciach, jak to się przekłada na zmianę planu leczenia, jak to może się finansowo przełożyć dla Państwa na co dzień i na dobro Waszych pacjentów. Dziękuję serdecznie, nazywam się Mateusz Szkliniarz, jestem lekarzem dentystą, zapraszam na szkolenia.